Były tak wyraziste. Ziarenka smaku winiary. Pełny wymiar smaku. To był cudowny dzień. Dzieciaki śmiały się i dokazywały. Już mieliśmy pójść na karuzelę, gdy ból zatrzymał całą zabawę. Na szczęście miałam nowy Nurofen w czerwonych kapsułkach.
Ból cię spowolnił? Przewiń go. Nurofen w płynnych kapsułkach wchłania się błyskawicznie, dzięki czemu usuwa ból bardzo szybko.
Już po chwili pędziliśmy na karuzelę.
Nowy Nurofen Ultra Forte trafia w ból. Naprawdę szybko. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy to słyszę, wiem, że to Radio Z.
Tak gra Radio Z.
Radio Z. Siła muzyki.
Szybko, szybko!
Liczy się szybkość, zwłaszcza.